Czym się Pani zajmuje?
Studiuję finanse i rachunkowość na Uniwersytecie Ekonomicznym.
A czy korzysta Pani z biblioteki?
Tak, korzystam z Biblioteki Miejskiej, jak i na moim uniwersytecie.
A jakie wrażenie robi na Pani tamtejszy bibliotekarz?
Zazwyczaj są to osoby młode, wykształcone i umiejące doradzić.
A jeżeli chodzi o sam budynek, pomieszczenie biblioteki?
Są to budynki stare, mało doinwestowane. Uważam, że powinny zostać bardziej unowocześnione dla tych młodszych osób, które według mnie częściej korzystają z bibliotek.
A jeżeli chodzi o pracę bibliotekarza, czym Pani zdaniem zajmuje się bibliotekarz?
Bibliotekarz zajmuje się sprowadzaniem nowych zbiorów do biblioteki, książek, zamawianiem, jak również utrzymaniem ładu i porządku w bibliotece.
Czy oceniłaby Pani bardziej pozytywnie czy negatywnie ogólne wrażenie biblioteki?
Ogólnie według mnie bibliotekę mogę ocenić za sam wygląd negatywnie, pomieszczeń negatywnie, ponieważ jeszcze, jak już wcześniej wspomniałam, dużo im brakuje.
Pomieszczeń?
Powinny zostać doinwestowane i unowocześnione dla młodszego pokolenia. A jeśli chodzi o wizerunek bibliotekarza, oceniam jak najbardziej pozytywnie. Są to osoby bardzo wykształcone, potrafiące doradzić.
Czym się Pani zajmuje?
Jestem bezrobotna, ukończyłam szkołę i nie pracuję.
Czy korzysta Pani z biblioteki?
Już nie, korzystałam, kiedy się uczyłam.
A jak postrzegała Pani bibliotekarza, który pracował w bibliotece, w której Pani korzystała?
Bibliotekarki zawsze były bardzo uprzejme, zawsze służyły pomocą i były bardzo życzliwe dla mnie.
A jeżeli chodzi o sam budynek, pomieszczenie biblioteki?
Były to biblioteki bardzo miłe, przytulne i były bardzo dobrze zorganizowane, były wszystkie książki zawsze alfabetycznie poukładane.
A jeżeli chodzi o sam zawód bibliotekarza, czym Pani zdaniem zajmuje się bibliotekarz? Co robi?
Musi być oczytany, musi, że tak powiem, siedzieć w temacie. Musi naprawdę dużo książek przeczytać, żeby wiedzieć, jeżeli ktoś przychodzi, nie zna tytułu czy coś i opowiada, o czym jest dana książka, żeby móc ją szybko znaleźć i po prostu wypożyczyć.
Czyli takie ogólne wrażenie bardziej pozytywne czy negatywne związane z biblioteką?
Bardzo pozytywne.
Dziękuję.
Bardzo proszę.
Dzień dobry, czym się Pan zajmuje?
Dzień dobry. W tej chwili pracuję poza granicami naszego kraju jako kucharz w restauracji.
A czy korzysta Pan z biblioteki?
Nie korzystam, ponieważ jak miałem przeczytać jakąś lekturę na przykład do szkoły, to korzystałem ze szybszego rozwiązania i ściągałem z internetu streszczenie.
Mhm. Czy miał Pan w ogóle jakiekolwiek styczność z biblioteką kiedykolwiek?
Tak, ale to jeszcze jak do podstawówki chodziłem.
Mhm. I jak wtedy postrzegał Pan bibliotekarza? W szkole na przykład?
Zawsze doradził, zawsze pomagał, co warto przeczytać, nad czym warto się skupić.
Czyli raczej pozytywne wrażenie.
Tak, jak najbardziej.
Dziękuję.
Czy korzystasz z biblioteki?
Dziękuję.
Tak, w sumie też w zależności od miejsca zamieszkania. Tak, w Krakowie też ostatnio korzystałam z wojewódzkiej biblioteki.
Jak podobała Ci się tamtejsza biblioteka, sam budynek i bibliotekarze, którzy Cię obsługiwali?
Bardzo wielki, ogromny budynek. Też ciężko się było połapać, gdzie co jest.
Mhm.
A więc najpierw wybrałam się na portiernię, aby dowiedzieć się, gdzie co jest. Pani mnie pokierowała. Pani, która mnie obsługiwała, była bardzo sympatyczna, bardzo miła i oby więcej takich pani. <laughs> Była bardzo pomocna, wypisała mi wszystko na karteczce, gdzie mogę szukać tych artykułów i odesłała mnie do innego pomieszczenia. Idę z tą karteczką, pokazuję, że mi to znalazła. Odesłała mnie na korytarz, żebym <laughs> poszukała w katalogu kartkowym. Nie wiedziałam kompletnie, o co jej chodzi. I jeszcze dodała, żebym znalazła tam sygnaturę. To już też nie chciałam się z tą panią kłócić, ani rozmawiać. I też niefajna była sytuacja, bo obok mnie też była pani, która też była pierwszy raz z dzieckiem. Też prosiłam ją, proszę panią, jestem tu pierwszy raz, ja nie mam pojęcia, co pani do mnie mówi, starsza kobieta. I co, no na korytarz proszę. <laughs>
Do katalogu, tak?
Tak, i po prostu no, mogła... Rozumiem, gdy była zapracowana, miała stos kartek przed sobą, nie wiem, cokolwiek robiła. Nic, ta pani nic nie robiła za biurkiem i nawet nie chciała uprzejmie powiedzieć, udzielić informacji, jak to szukać. Wróciłam się do tej sympatycznej, przekochanej pani. No i wszystko mi pięknie wypisała na tej karteczce, gdzie co jest dokładnie.
Mhm. To co Twoim zdaniem wchodzi albo powinno wchodzić w zakres obowiązku bibliotekarza?
Oczywiście obsługa osoby, która chce wypożyczyć książkę, chce dowiedzieć się czegokolwiek, żeby to było na zasadzie, że druga osoba chce udzielić tej informacji, bo raczej taka sytuacja odpycha, że nie, ja już więcej tu nie przyjdę, ja już nie chcę więcej oglądać tej pani, która siedzi za tym biurku i no też tak nie świadczy to dobrze.
Mhm, chcę pomóc. Jak Twoim zdaniem powinna wyglądać nowoczesna biblioteka, taka na miarę naszych czasów, na miarę XXI wieku?
Na pewno powinna być to biblioteka przytulna, zadbana, świeża, ładny wystrój, przytulne kolory ścian.
Chciałam zapytać na początku, czym się Pan zajmuje?
No, jestem na emeryturze.
Czy korzysta Pan z biblioteki?
No, jak najbardziej.
Gdzie korzysta Pan z biblioteki?
Ja korzystam z biblioteki powiatowej i oczywiście wyposażonej w okolicy, wyposażonej jest dużo czasu, dużo tych książek po prostu, także jest duży wybór.
Gdzieś w okolicy. Jak postrzega Pan bibliotekarza, zawód bibliotekarza? Czy myśli Pan, że bibliotekarz zawód to jest trudny zawód? Czy...
No musi mieć wykształcenie, żeby po prostu orientował się we wszystkich wydaniach, żeby mógł po prostu doradzić. Przede wszystkim musi mieć bodaj pedagogiczne wykształcenie, czy wyższe, no żeby po prostu mógł z każdym porozmawiać i oczywiście doradzić.
A co Pana zdaniem wchodzi w zakres zadań bibliotekarza?
No, bibliotekarz musi się starać, żeby uzupełniał wszystkie potrzebne, no i dopilnować, żeby wracały przede wszystkim książki.
A jak Pana zdaniem wygląda biblioteka, samo pomieszczenie biblioteki?
No musi być i ogrzewana w zimie, i po prostu musi być zadbana, żeby każdy czytelnik się dobrze czuł.
A myśli Pan, że tak jest?
No może nie, no ale na przykład w tej, co ja chodzę, to jest w porządku.
Korzystam z Miejskiej Biblioteki Publicznej oraz Pedagogicznej Biblioteki. Również współpracuję z bibliotekami z racji zawodu, z biblioteką osiedlową.
Czym się Pani zajmuje?
Jestem nauczycielką, uczę dzieci w klasach młodszych od 0 do 1 i w związku z tym nie tylko propaguję czytelnictwo wśród dzieci, ale również imprezy kulturalne, spotkania w bibliotece, spotkania z pisarzem, uczestniczymy w konkursach plastycznych organizowanych na terenie miasta przez biblioteki osiedlowe, ale również uczęszczamy na spotkania, w których propagowane jest również czytelnictwo przez osoby publiczne, tego typu jak burmistrz miasta, Cała Polska czyta dzieciom, w którym bierze udział właśnie burmistrz miasta, bądź ostatnio nawet pan strażnik.
Czyli rozumiem, że ma Pani dużą styczność z biblioteką często.
Tak.
A jak Pani zdaniem wygląda sama osoba bibliotekarza? Jak Pani postrzega bibliotekarza w tych bibliotekach, z których Pani korzysta?
Jest to miła, sympatyczna osoba, która spełnia moje oczekiwania i pomaga w odnalezieniu potrzebnych publikacji.
A jeżeli chodzi o sam wygląd biblioteki, budynku, pomieszczenia?
To znaczy bibliotek tych, z których korzystam, zazwyczaj to są stare budynki.
W których korzysta Pani?
Jedynie biblioteka osiedlowa jest to budynek, jest to blok, w którym znajduje się też biblioteka. To niewielkie pomieszczenie, które naprawdę dla księgozbiór jest bardzo ściśnione i jest niewiele miejsca, żeby się w nim poruszyć.
Rozumiem. A co Pani zdaniem wchodzi w zakres obowiązków bibliotekarza?
No to na pewno nie tylko wypożyczanie książek, ale również właśnie imprezy kulturalne na terenie miasta, propagowanie tego czytelnictwa, ale nie tylko czytelnictwa, ponieważ też i konkursy plastyczne, spotkania ze sławnymi ludźmi, nie tylko pisarzami, bo również muzykami, różne koncerty muzyczne, na które również chodziłam z dziećmi.
Czyli tak na zakończenie, czy bardziej Pani zdaniem wizerunek bibliotekarza jest pozytywny czy negatywny w Pani oczach?
Zdecydowanie pozytywne.
Dziękuję bardzo. Na początek chciałabym zapytać, czym się Pan zajmuje?
No, pracuję w Zakładzie Przetwórstwa Hutniczego w Bochni.
Czy korzysta Pan z biblioteki?
Mamy osiedlową, taką na osiedlu bibliotekę. Korzystam z takich czasopism miesięczników jak Murator, na podstawie którego potrafię w domu sobie później zrobić płytki, podłogi, gładź, malowanie, kamień. Książek no, związanych z wędkarstwem to też tak.
A jak Pana zdaniem wygląda sam budynek, pomieszczenie biblioteki?
Regały, sterty książek. To zadbane, musi być jakiś tam porządek, żeby to wszystko było poukładane na swoim miejscu. Jakieś segregacje, jakieś katalogowanie alfabetycznie. No, ktoś wejdzie, spyta się, gdzie coś jest, no to taki, kto prowadzi bibliotekę, no to w sekundzie wie, gdzie co znaleźć i nie szuka tam godzinami.
Czyli musi być porządek.
Raczej porządek powinien być w bibliotece przynajmniej.
Czyli co Pana zdaniem wchodzi w zakres obowiązków bibliotekarza oprócz tego zachowywania porządku w bibliotece?
Tak jak w moim przypadku, no to takie właśnie miesięczniki ściągać, sprowadzać, żeby na bieżąco były. Czy na przykład ktoś sobie zażyczy na przykład jakieś czasopismo inne, czy się da go ściągnąć.
Nowe numery.
No to ja tylko na swoim przykładzie mogę powiedzieć.
Takie ostatnie pytanie, jak by Pan ocenił wizerunek biblioteki, bardziej pozytywnie czy negatywnie?
No nie, no raczej pozytywne jest to, wiadomo, miejsce wyciszone.
Na początku chciałam zapytać, czym się Pani zajmuje teraz?
Jestem emerytką.
A moim kolejnym pytaniem będzie, czy korzysta Pani z biblioteki?
Tak, korzystam z najbliższej biblioteki miejskiej,
A jak postrzega Pani bibliotekarza, który pracuje w tej bibliotece, z której Pani korzysta?
że jest grzeczny, uprzejmy i zawsze doradzi.
Co Pani zdaniem wchodzi w zakres zadań bibliotekarza? Czym zajmuje się bibliotekarz?
Bibliotekarz jest po to, aby doradził. Wybrał dobrą książkę, ponieważ ma chore oczy, więc prosiłam, proszę o książkę nagraną.
Z przeprowadzonych wywiadów możemy wyciągnąć kilka wniosków.
Po pierwsze, wszystkie osoby ankietowane w wieku 50+ są zadowolone zarówno z samych bibliotekarzy, jak i z budynku bibliotecznego. I wszyscy ankietowani aktywnie uczestniczą w życiu biblioteki i korzystają ze zbiorów bibliotecznych.
Natomiast jeżeli chodzi o osoby w wieku około 20 lat, większość z nich korzysta z biblioteki, część osób też już przechodzi na łatwiejsze źródło informacji, takie jak internet, ale wszyscy pozytywnie odbierają samą osobę bibliotekarza, natomiast wnętrze biblioteki nie zawsze odbierane jest pozytywnie, ponieważ potrzeba jeszcze czasu, aby udoskonalić się do tego, aby było odpowiednie dla tych osób młodych. A jeżeli chodzi o sam stereotyp bibliotekarza mola książkowego, już coraz częściej odchodzi w zapomnienie i bibliotekarze postrzegani są jako młode, wykształcone osoby. Dziękujemy.
Dziękujemy.